W końcu po trzech miesiącach i dwa tysiące sto trzydzieści siedem minutach wróciłem do życia. Nieważne, że wróciłeś i tak znów cię pokonamy. Nigdy się nie uczysz, zawsze popełniasz te same błędy. Marcin dałby ci radę sam. Najpierw musiałby wytrzeźwieć, więc masz problem. Przecież on, Marcin, wracaj tutaj, bo jak nie, to ci nakopię do dupy. No ale o chuj ci chodzi znowu. Ja tylko się ukryłem. Zaczynam wątpić w moją pomoc dla ciebie. Ja cię kurwa o pomoc nie prosiłem. Sam się wprosiłeś na balanżę. I jakim cudem po tylu kopach w żebra ja dalej żyję? To już mnie nie obchodzi. Ja wolę temu gościowi nakopać do dupy. Zawsze jak raz mi nie wyjdzie, to za mnie to robisz. Mam kurwa dość. Może dokończycie kłótnię małżeńską później, o ile dacie radę przeżyć. Swoją drogą nudzi mnie ciągłe patrzenie na was, więc moją armię na was ześlę. Słuchaj, siusiaczku, ja gilem z nosa ich pokonam, a Johnny na nich nacharka. Przestań się przechwalać. Tak się składa, że mam sporą armię, a oni to tylko ułamek tego, co mam. W pojedynce nie dalibyście rady nawet w mój najgorszy dzień i nie pozwolę się obrażać. Skończ pierdolić i walczmy jak mężczyźni. Nie bądź hop do przodu, bo wylecisz. A co to za Mongoł?
Jestem Imperator Heinz Dundergaugan i chcę do ciebie dołączyć. Nie zwracaj uwagi na Perry, on nawdychał się farby, więc jak będzie...
Spierdalaj pirację.
Nie, to nie idę skoczyć z dywanu, a potem zanurkuję w żwirze.
Debil nawet nie umiał przeprowadzić swojej kandydatury na kolejnego zjeba. A co do ciebie, ty fioletowy niedorozwoju. Tyle razy w przeszłości ci mordę obiłem, a ty dalej postanowiłeś wracać. Na co ci to, żebyś stał się jeszcze większym pośmiewiskiem? Johnny, którego znam od niedawna, potrafi pokonać takich zjebów jak ty, więc daj se w końcu siana i nie rób z siebie większego pośmiewiska. Takie teksty już nie działają na mnie. Ja się zwijam i oczekujcie mnie w swoim czasie. Pachołki do boju. Co za tchórz, ale później mu przylutuję w twarz. Ja chętnie bym się piwka napił, ale wolę najpierw złapać tego gnoja i oderwać mu palce serdeczne i ostatecznie pokonać. Też bym się napił, ale najpierw dorwijmy drania. Czas ostatecznie pokonać tego szaleńca bez mózgu.